W którym będziemy mogli użyć, właściwie włożyć będziemy musieli coś na podobiznę filara faraona, ale to za chwilę. Teraz otwieramy sarkofag, z którego wybieramy apteczkę? Myślałem, że coś fajniejszego. Nie wiem, czy tam musimy się dostać, czy nie. Zaraz zobaczymy, czy coś tam było. Wygląda na to, że nie. Ale ozłocony na pewno się gdzieś tu kręci, albo jeszcze nie wstał z ziemi. Tak, my byliśmy tam, to musimy iść tu. Ale mi soczek jabłkowy, ma sok jabłkowy, ładnie mi zapachniał. Dobrze. I tutaj patrzymy na następne. I tutaj mamy co? No, naboje, mam w dupie kurwa naboje, niepotrzebne mi. <clears throat> Dobrze. Mamy jeden nabój. Chodź tu, ozłocony. Boom. I teraz spróbuję wyczuć moment i ładnie to zrobić. Dobrze, udało się. I teraz tak, spróbujemy oczywiście użyć tutaj naszego słodziaka, ale się nie uda. Bo, znaczy uda się, ale zobaczycie, co się stanie. Wariuje niestety biedak. No i po nim. Rozjebał się. Koniec z nim. Nie żyje. Jest martwy. RIP. Lecimy dalej. Oczywiście RIP to było rest in peace. O to chodziło. <laughs> Wiem, że ja takie głupoty gadam, no ale chyba się przyzwyczailiście, skoro mnie oglądacie. No to musimy iść chyba tu. O, tutaj się ładnie podłoga nam... A, to tutaj to tam się ta podłoga obsunęła. I tutaj mieliśmy... Jezus Maria, co to za cień znowu, kurwa, weź mi spierdalaj stąd, ty upierdliwcu jebany. Jebana hybrydzia. O, hybrydzia ją nazwałem, o. Hybrydzia, o. Chodź tu, suko głupia. Aha, wracam do przeklinania, ponieważ przez dłuższy czas nie przeklinałem. Chuj, kurwa, do czego ty celujesz? Długo nie przeklinałem, ale już dłużej nie potrafię wytrzymać, bo się czuję nieswojo w swoich let's playach. Nie kurwa, to nie. Także wracam do przeklinania, przygotujcie się na klasyki, że tak powiem, dosłownie klasyki w moim wykonaniu. A robimy 1120 zapis? Dużo. I używamy super. No, Lara, weź apteczkę, proszę cię, dziękuję. Może dużą. Wracam do przeklinania i to tyle. Wiem, że to nie świadczy o kulturze, ale naprawdę ja nie mogę... Co to miałem jedną flarę? Już myślę. Wiem, że przeklinanie nie świadczy o kulturze, więc świadczy źle o człowieku, ale naprawdę ja, no niestety, jestem tak skonstruowany, że to się też się drzwi być może otworzą. Także ja naprawdę nie jestem w stanie nie przeklinać.
O, mamy dźwignię. Fajnie. Dobrze. Otwieramy. To, gdzie jesteśmy? Mhm. Dobrze. To taki skrót, żeby się nie zgubić pewnie. O, nam się coś tutaj wyjęło z ziemi, że tak powiem. Jest ogólnie bardzo zakręcony moment. Teraz to tu jesteśmy. Nie przepadam za nim. I teraz musimy iść tutaj po tej krawędzi, którą trudno wypatrzyć, bo kiedyś w ogóle jej nie wypatrzyłem. I się kręciłem długo. Nie pamiętam, czy tam był sekret, czy tam było coś ważnego. Ale chyba... Chociaż może nie, no chyba coś ważnego. Dobra, zaraz się przekonamy. Oczywiście jak Lara się wspina po krawędzi, to ja nie wiem, co ja mam mówić. No ale dobra, trudno. Przeżyjecie, nie? Dobrze. No tam są jakieś drzwiczki, chyba. Nie, nie są drzwiczki. Drzwiczki! Może coś mam nie tak z buzią. Dobrze. Tak, naboje do kuszy, czyli belty po polsku, a po angielsku to nie wiem. A tutaj co jest? Tutaj mamy kolce. Aha, my tutaj tak jakby byliśmy. No dobrze. Musimy iść tam. I łyczek kawy. Dobrze. Jeszcze mam całą wielką szklankę soku, więc nie bójcie się, że mi za ten, tu będzie ozłocony chyba, że mi zabraknie, bo mi nie zabraknie. Bo się... Widzieliście? Zobaczcie. Lara wychodziła z wody, a ja przytrzymałem klawisz patrzenia się i dziwnie się patrzyła. Słuchajcie. Widzicie? O. Tak dziwnie to wyglądało. No dobra. I otwieramy. To ozłocony, nie wychodź mi tu, proszę cię. O, jest ozłocony. I zdobyliśmy, co my zdobyliśmy? Bo nie przypatrzyłem się. Right grip, czyli tak jakby lewy prawy nagolennik. <clears throat> Przepraszam, naprawdę. Wysiada mi to jebane gardło. No i powinniśmy go wysadzić. Explosive. I boom. I tak, raz, dwa, trzy. Udało się. Nie zginęliśmy. A właściwie Lara nie zginęła. Dobrze. To tak. Zdobyliśmy chyba tu, w tym miejscu to, co potrzebowaliśmy. I tak. Ja tylko sprawdzę, jak to się nagrywa, bo mam znowu schizę, że się dość źle nagrywa i zaraz do was wracam, także pa, pa, zaraz wracam.